Halo, dobry wieczór. Czy ja się dodzwoniłam do hotelu?
Dobry wieczór. Tak.
Proszę pani, ja mam pytanie. My zamówiliśmy jedzenie, prawda? Ja z mężem.
Ale to w restauracji, nie w hotelu.
Tak, ale do pokoju. Ja z mężem zamówiłam jedzenie. I proszę pani, tutaj mamy naplutę chyba.
Mhm, a pani numer pokoju?
Naplutę. Jeszcze raz. Co?
Pani numer pokoju poproszę.
Co ty mówisz?
Numer pokoju poproszę.
Krysia, czy ty jesteś normalna? Z czym ty dzwonisz do tej pani?
No ja dzwonię z tym jedzeniem, bo tutaj ma... Halo, proszę pani.
Mhm.
I my mamy naplutę.
Krysia, co ty mówisz, jakie naplute?
Oni mają na to jedzenie.
To, czy ty jesteś normalna? To mi poleciała flegma. Rozłącz się z tą panią, no.
Jak to? Co ty mówisz? Proszę pani, to my przepraszamy. Tutaj to jednak nie naplutę.
A szkoda.
No. Dobrze, to dziękujemy.
No. No proszę bardzo.
A czemu pani tak mówi? Co, proszę? Proszę. Proszę pani, bo my przyjdziemy na recepcję. Co?
Niech ona postęka dalej. O, jeszcze beknęła, o matko. O matko, Boże. Krysiu, słyszysz?
Nie, podziękujemy. Podziękujemy. Heniu, mam ją rozłączyć? Czy nie?
Nie rozłączaj, poczekamy, co ona tu będzie wyprawiać jeszcze. Poczekamy, o Boże! O Boże! Tak się reprezentują. Bekanie, śmianie się, o Boże, dobra, to my bardzo dziękujemy.
Tak normalnie bekała chyba, ty. Co było nie tak? Ja nie wiem. Nie mam pojęcia, widzowie. Chora sprawa. Chore. Chore, widzowie. Powiem szczerze, chore. Nie spodziewałem się czegoś takiego. <laughs> Beknęła, no właśnie. Będzie shot, na pewno będzie shocik, spokojnie.